Zawołałam kolegę: Marek, słyszę płacz dziecka. Rozejrzałam się i znalazłam chłopca.
Czasami są takie reporterskie interwencje, które zapadają w pamięć.
Ile masz lat?
I czasami to interwencje dosłowne.
Niewiele brakowało, aby w Rumi doszło do tragedii. W samochodzie stojącym na pełnym słońcu zamknięte było dziecko. Na szczęście na miejscu pojawiła się nasza ekipa, która usłyszała jego płacz. Odwodniony i wycieńczony chłopczyk został zabrany do szpitala.
Dziennikarze Twojej telewizji morskiej z Wejherowa mogli wtedy poczuć szczególną satysfakcję ze swojej pracy.
Gdybyśmy tam nie przyjechali, to to dziecko już by nie żyło.
Pasja to jest to, co nas napędza w naszej pracy. Pomimo zmęczenia, pomimo presji czasu, informacja musi być podana w maksymalnie rzetelny sposób. Od kilkunastu lat pracuję w telewizji WTK w Poznaniu i mam ogromną satysfakcję z tego, że widzom pokazuję różnorodne oblicze naszego miasta. Telewizje lokalne same tworzą koloryt małych ojczyzn.
Czy Kraśnik leży na szlaku chasydzkim?
Ich informacje są często najbardziej poszukiwanymi przez widzów.
Atrakcje sportowe, muzyczne oraz rodzinny piknik integracyjny. Tak w skrócie wyglądał Dzień Osób z Niepełnosprawnością w Łomży.
Przecież to, co często dosłownie dzieje się za naszym rogiem, najbardziej nas dotyczy, jest najważniejsze.
Praca dziennikarza lokalnej telewizji jest właściwie pracą u podstaw. My nie jesteśmy już tylko reporterami, a wręcz sąsiadami naszych widzów. Nikt tak wnikliwie nie zrobi materiału dotyczącego ratajskich traszek czy jeżyków jak my. Przyglądamy się pomysłowi wycinki niemal każdego drzewa, a kiedy szkoły przyjmowały uchodźców czy organizowały dla nich zbiórki, wtedy nie tylko z nimi rozmawialiśmy, ale nawet sami nosiliśmy kartony z darami. To my przyglądamy się kolejnym krokom deweloperów, którzy chcą stawiać wieżowce w środku osiedla. Nierzadko jesteśmy pierwsi z tymi informacjami, a z nich czerpią większe telewizje, jeśli temat okazuje się ogólnopolski czy dotyczy szerszej społeczności.
Ratajska telewizja kablowa w dzielnicy Poznania działa już 30 lat. Jeszcze starsza od niej jest telewizja Toruń.
Pamiętam pierwszy blok, który miał powstać, w którym właśnie my mieszkamy, miał 32 mieszkania. Był to trzypiętrowy dom, a był postawiony z cegły, to trzeba podkreślić, z bardzo dobrych materiałów. Mieliśmy parkiet dębowy, 23 mm grubości, także takie rzeczy się pamięta.
Tylko nieco młodsza jest telewizja Dami z Jeleniej Góry. To ona mieszkańcom stolicy polskich Karkonoszy pokazuje szeroko rozumianą kulturę.
Nic więcej, więc leć ze mną, niech chmury pędzą, do nich
Jakie są twoje marzenia?
Przede wszystkim udowadniać wszystkim, którzy mają jakieś niepełnosprawności, że można wszystko pomimo wszystko. Ja na przykład mam niedosłuch i śpiewam, więc można, można.
Dzień dobry. Prowadzę Państwa dziennikarzy z telewizji WTK.
Jak ważną rolę w swoich społecznościach pełnią telewizje lokalne, pokazał czas pandemii.
Zgodnie z wprowadzonymi przez rząd ograniczeniami powinniśmy przemieszczać się jak najmniej i w miarę możliwości ograniczyć kontakt z innymi osobami do minimum. Zatem sprawdzimy dla Państwa, co można załatwić bez wychodzenia z domu.
Przypominamy, że specjalnie dla seniorów uruchomiona została miejska infolinia pod numerem 42 638 55 00.
Szczególnie witam dzisiaj po raz pierwszy tych uczestników naszej modlitwy, którzy się z nami łączą dzięki telewizji Toya.
Pamiętam w czasach pandemii, jakbyście byliście bardzo ważni w tym momencie. Zagrożenia burzowe, pogodowe. Także bez telewizji lokalnej ogólna telewizja nie istnieje, bo jesteście potrzebni tu na miejscu.
To telewizje lokalne najszybciej informują o miejscowych zagrożeniach.
Ewakuacja mieszkańców 5 bloków przy Franciszkańskiej. W piątek rano 250 osób musiało opuścić swoje mieszkania, zanim saperzy z Giżycka przystąpili do usuwania z wykopu pocisku artyleryjskiego kalibru 105 mm.
To telewizje lokalne najczęściej podejmują próby rozwiązania problemów swoich widzów.
Prawdziwe schody w rzeczywistości i przenośni napotyka codziennie małżeństwo z ulicy Stalowej w Jaworze. Pan Jarosław Olejnik, opiekujący się schorowaną żoną, dzięki pomysłowości i pomocy sąsiadki, może zawieźć małżonkę na wózku do lekarza lub wyjść z nią na spacer.
No i potrzeba maską wynalazku. Musiałem coś takiego zorganizować, żeby można było żonę zawieźć do lekarza.
Może ktoś się zlituje, może ktoś pomoże, może ja nie wiem. Ja mam dopiero 80 lat, ja nie wszystko jeszcze wiem.
W naszych telewizjach bycie blisko widza nie jest reklamowym sloganem.
Ci ludzie nie mają szansy pokazać się w dużych mediach i te wydarzenia nigdy by nie były tam pokazywane. One są pokazywane w lokalnych telewizjach.
Dziennikarze lokalnych stacji organizują w swoich miejscowościach akcje społeczne i prozdrowotne.
Proszę Państwa, jest 20 czerwca, wtorek, trzeci wtorek miesiąca i jak zwykle w ten wtorek rozpoczynamy akcję Oddaj krew z kablówką.
To telewizje lokalne relacjonują miejscowe uroczystości.
Akt erekcyjny zasadzenia drzewa wolności w ogrodzie miejskim w Suwałkach.
Bo media lokalne nie skupiają się na sensacji.
To są telewizje dobrych wiadomości, bo te wiadomości przeważają. Często mówimy, że do naszych małych miast telewizja duża, telewizja publiczna pojawia się wtedy, kiedy jest tragedia, kiedy dzieje się coś złego. A my na co dzień opowiadamy o tym, co jest dobre, co jest ciekawe, co jest budujące.
Łączymy ludzi, a ich nie dzielimy.
Producent Gali Lazuryty Przedsiębiorczości Powiatu Działdowskiego 2023 Piotr Wasześcik.
Kto inny jak nie my pokazuje specyfikę naszych małych ojczyzn.
Meczet w Bohonikach dla Tatarów, wyznawców islamu, muzułmanów polskich ma przede wszystkim symboliczne znaczenie nie tylko religijne, ale także kulturalne, społeczne, historyczne, więź etniczną, religijną.
Produkujemy reportaże, dokumenty, programy poradnikowe.
W ramach naszych kwarantannowych wycieczek, które możemy przecież czynić, ponieważ to są niezbędne dla naszego życia czynności. Musimy wychodzić na świeże powietrze. Ja właśnie nie mogłem się powstrzymać i zjadłem tego bohatera tego fragmentu programu, czyli ziarnopłon.
Rzecz nie do przecenienia, telewizje lokalne integrują społeczności.
A jeżeli pokazujemy politykę, to zawsze z dwiema stronami sporu.
Politycy nie powinni szczuć jedni na drugich. To jest moje zdanie.
Mam wrażenie, że pan w ogóle nie mówi na temat. No
ja mówię na temat.
Telewizje lokalne patrzą na ręce władzy centralnej i samorządowej.
Jednym z takich postulatów demokracji tak zwanej deliberatywnej, czyli takiej demokracji angażującej, jest właśnie postulat istnienia małych, niezależnych mediów.
Miejmy nadzieję, że Niemcy nie zorientują się zbyt szybko, że jest nas ledwie garstka.
Tam nasi walczą i giną, a my tu stoimy. Idziemy!
Mimo skromnego zaplecza finansowego, telewizje lokalne realizują ambitne filmy historyczne.
Nie ma odwrotu.
Ropa. Z tego robi się naftę. Proszę pana, to jest przyszłość świata. To ludzi z nędzy wyzwoli.
To nasze telewizje eksponują dokonania lokalnych bohaterów.
Jesteśmy blisko.
Ignacy, nie możesz tak stąd wyjechać.
Telewizja Obiektyw od ponad 20 lat działa. Zajmuje się sprawami lokalnymi, ale od ponad 10 produkujemy filmy fabularne. Jako jedyna telewizja lokalna realizujemy filmy, które są emitowane nie tylko na antenie telewizji lokalnej, ale również na antenie ogólnopolskiej. Jako jedyni wyprodukowaliśmy film o ojcu polskiej nafty Ignacym Łukasiewiczu.
Ja śmierdzę, moja duszko, żebyś ty mogła pachnieć.
Wlałem naftę do lampy i nafta mi prawie w rękach wybuchła.
To nie romantyzm, to samozaparcie. Mimo braków finansowych telewizje lokalne produkują i chcą produkować ambitne programy dla swoich widzów.
Na to wszystko potrzebne są pieniądze. Te pieniądze ustawa zakładała, że każda telewizja, która otrzyma koncesję, nie dzielono tam na telewizję ogólnopolskie, telewizje regionalne czy telewizje lokalne, tylko po prostu nadawca telewizyjny, który otrzymuje koncesję, utrzymuje się ze sprzedaży czasu antenowego oraz emisji reklam w tych 12 minutach w każdej godzinie, tylko że nie ma takiego mechanizmu, który by skierował reklamy z rynku ogólnopolskiego.
Polska Izba Komunikacji Elektronicznej apeluje o ustawowe zmiany.
Żeby rozciągnąć misję, którą ma telewizja publiczna, na programy lokalne.
Powinniśmy bardziej cenić, doceniać dziennikarstwo lokalne i te redakcje, które istnieją. Z kilku względów. Po pierwsze, tu wielu ludzi startuje, właściwie większość startuje do tego zawodu. Tu jest ta pierwsza próba, czy się nadaje do zawodu, ale to jest też miejsce nabywania wiedzy o wartościach i nabywania dobrych praktyk.
Rynek medialny w Polsce toczy choroba. Najwyższy czas, by to, co ważne, to, co blisko widza, otrzymało wsparcie państwa. Bez silnych telewizji lokalnych nie będzie silnego społeczeństwa obywatelskiego. Krzysztof Czub, Telewizja WTK, Poznań.